Jak reagować, gdy ktoś cię obraża, nie tracąc przy tym spokoju? Czy zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś rzucił w twoją stronę kiedyś jakiś nieprzyjemny komentarz, a ty przez resztę dnia czułeś się zraniony? Dzisiaj pokażę ci psychologiczne sposoby na to, jak odpowiadać na tego typu nieprzyjemne komentarze, nie tracąc przy tym godności i spokoju. Dlaczego te komentarze takie przykre, obraźliwe w naszym kierunku, czy to wymierzone na żywo, czy to w internecie, tak bardzo nas ranią, dotykają? Dlaczego tak reagujemy, nawet jeśli wiemy, że to nie jest prawda? Z neurobiologicznego, neuropsychologicznego punktu widzenia mózg reaguje na krytykę tak samo jak czasem jak na ból fizyczny nawet. Aktywuje się nasz układ limbiczny, czyli taki ośrodek mózgu, między innymi właśnie odpowiedzialny za przeżywanie emocji, i interpretuje krytykę jako zagrożenie dla relacji i dla poczucia własnej wartości. Więc to też normalne, że na neurobiologicznym poziomie włącza się taka reakcja walka, ucieczka lub zamrożenie. Ale dobra wiadomość jest taka, że niezależnie od tego, jak reaguje nasz mózg i układ limbiczny, jesteśmy w stanie nauczyć się odpowiednio reagować na nasze emocjonalne reakcje w mózgu. Dlatego jesteśmy rozumnymi istotami, ludźmi, żebyśmy mogli nauczyć się przetwarzać poznawczo, czyli interpretacyjnie to, co się z nami dzieje w środku, czyli emocjonalnie, żebyśmy mogli to wykorzystać na naszą korzyść, żeby się na przykład mniej przejmować, czy zachować właśnie swoje stabilne poczucie własnej wartości, czy odpowiednio spokojnie na taką sytuację reagować, by się właśnie przez resztę dnia nie przejmować, czy nie czuć zranionym. Więc podsumowując, nie do końca mamy wpływ na to zawsze, jak się z tym czujemy, bo to jest normalne, że może nas coś zabolić, jakiś przykry komentarz, ale mamy wpływ na to, jak będziemy to interpretować, będziemy to przetwarzać poznawczo i w związku z tym reagować w związku z zachowaniem, co wpłynie też na nasze samopoczucie korzystnie lub niekorzystnie. No to jedziemy. Strategie psychologiczne na lepsze radzenie sobie właśnie z krytyką. Strategia pierwsza. Zadawaj pytanie o intencję. Zamiast reagować emocjonalnie, pod wpływem emocji, zauważ najpierw w pierwszej kolejności, co się z tobą dzieje i zamiast działać pod wpływem właśnie emocji na automacie, zadaj rozmówcy pytanie. Co masz na myśli to mówiąc? Albo czy na pewno chciałeś, żeby zabrzmiało to tak ostro? Czy chciałeś mnie tym zaskoczyć? Co chciałeś mi przez to powiedzieć? Bo brzmi to bardzo, bardzo mocno. Intuicja mi podpowiada, że nie chciałeś, żeby zabrzmiało to tak ostro, nie chciałeś mnie obrazić, dlatego zastanawiam się, czy mógłbyś rozwinąć ten temat, o co ci naprawdę chodzi, żeby mógł lepiej zrozumieć twój punkt widzenia. Taka forma pytania o intencje i o sposób wyrażania się drugiej osoby, nieagresywna, przenosi ciężar odpowiedzialności na tą osobę z ciebie i poniekąd zmusza czy zaprasza tą osobę do tłumaczenia się z tego, dlaczego tak do ciebie mówi, ale mówisz to w spokojny, asertywny sposób. Bardzo często jest też tak, że kiedy używasz takiej spokojnej formy pytania o intencję drugą osobę, to ciśnienie i ta taka agresywna obrona czy atak tej osoby może opaść i ona paradoksalnie może ci już wyjaśnić, co miała na myśli i okaże się być może, że nie miała wcale złych intencji. Sposób numer drugi na rozbrajanie pasywno-agresywnych tekstów. Pasywno-agresywne teksty to są takie które nie da się czegoś doczepić wprost, ale jest to taka ironia, jakiś sarkazm, jakieś takie uszczypliwości, złośliwości, czy udawanie, że ktoś nie słyszy, ignorowanie cię, karanie ciszą. Jak rozbrajać takie teksty, takie pasywno-agresywne? Zamiast się oburzać i reagować tym samym, możesz to skomentować z takim ciepłym troską, tylko ważne, żeby to było ciepłe i troskliwe, a nie ironiczne. Na przykład, brzmi, jakbyś miał naprawdę ciężki dzień. Albo zastanawiam się, czy wszystko u ciebie w porządku, jak się czujesz. Wyglądasz na delikatnie spiętego i zastanawiam się, czy u ciebie jest wszystko w porządku. Często taka empatyczna, powiedzmy, konfrontacja otwiera drogę do dalszej rozmowy i rozbraja tą osobę, bo być może ona właśnie zauważy, że jest trochę spięta i niefajnie się zachowuje, więc zaczynasz ją konfrontować z tym w empatyczny sposób i to może otworzyć właśnie drogę do normalnej już rozmowy. No i być może pozwala dowiedzieć się tak naprawdę, o co tej osobie naprawdę chodzi. Sposób trzeci, siła ciszy. Patrz przez 3-4 sekundy w oczy rozmówcy bez reakcji, jak ktoś cię obraża. Takie patrzenie w rozmówcy w oczy, jak ktoś cię obraża, pokazuje siłę, pewność siebie i działa silniej niż cięta riposta. Cisza pokazuje, że kontrolujemy swoje emocje i nie dajemy się sprowokować. Sposób czwarty, metafora słonia. Jest taka metoda asertywności, która polega na zwizualizowaniu sobie, że w momentach, kiedy chciałbyś być asertywny, czy w których tracisz normalnie spokój, wyobraź sobie, że jesteś takim wielkim, majestatycznym słoniem, który porusza się tak bardzo wolno, ale silnymi, pewnymi krokami, bo twoje nogi są ogromne i każde twoje słowo, które wypowiadasz, każdy twój ruch jest przemyślany, spokojny, wypływa z pewności siebie i siły, bo jesteś wielkim, majestatycznym słoniem. Więc jak rozmawiasz z drugą osobą, przy której normalnie byś tracił równowagę <laughs> emocjonalną, możesz sobie wyobrazić, że właśnie jesteś takim ogromnym słoniem. Ta metoda ma taki plus, że pozwala ci się wyciszyć, podejmować reakcję właśnie w oparciu o większą siłę, pewność siebie i spokój, poprzez wizualizowanie sobie właśnie, że nic cię nie rusza, że możesz sobie wyobrazić też, że jesteś taki jak dąb, jak drzewo, które żaden wiatr nie powali. Nie jak brzuska, która lata na wietrze, że wystarczy byle komentarz, a ty już lecisz i odpowiadasz, tylko po prostu stoisz twardo, jak silny, majestatyczny słoń lub takie drzewo nie do zdarcia po prostu, na przykład dąb. Metoda piąta, metoda na bycie ponad tym. Bycie ponad tym oznacza, że przypominasz sobie nieustannie, żeby być ponad tymi obraźliwymi komentarzami innej osoby. Kiedy reagujesz emocjonalnie, zaczynasz się wykłócać, czy wdawać w jakiś konflikt, czy reagujesz obrażaniem na obrażanie, to być może ciężko jest ci być ponad tym, bo cię właśnie to dotyka. I najczęściej dotyka cię jakaś krytyka, w której jest ziarno prawdy, bo te krytyki, które są absurdalnie nieprawdziwe, najczęściej spływają po tobie. No. I ważne jest też, żebyś też zrozumiał, no bo jakbym ci ktoś powiedział, ale masz paskudne zielone włosy, a ty wiesz, że jesteś blondynem albo blondynką, no to taki komentarz wydałby ci się absurdalny. No ale jakby ktoś już powiedział, ale masz paskudne blond włosy, to być może by cię to zabolało, dlatego że masz blond włosy i mogłabyś zacząć podejrzewać, że coś jest z nimi nie tak i reagować przez to defensywą. Ale jeśli ty wiesz i jesteś ponad tym w rozumieniu, że wiesz, że to jest tylko komentarz tej osoby, który być może wypływa z jej frustracji, z jej jakichś, nie wiem, deficytów psychicznych, czy jakichś innych problemów, no bo dlaczego ona mi o tym mówi? Dlaczego, czy ja ją pytałem o opinię? Bo to jest bardzo ważne, zwróć uwagę na to, jak jesteś ponad tym, to pamiętasz, że ludzie mogą wyrażać swoje opinie w kulturalny, konstruktywny sposób wtedy, kiedy je o nie pytamy. Jeśli natomiast ktoś cię obraża, niepytany, jeszcze obraża i robi to w niekonstruktywny sposób, no to raczej na pewno to wynika z jego problemów. No bo dlaczego on to robi w twoim kierunku, kiedy po pierwsze jest niepytany? Dlaczego robi to w niekonstruktywny sposób, raniąc cię, chcąc cię zranić przy tym? Mając taką refleksję, że to tak naprawdę prawdopodobnie wynika z tej osoby, z jej jakiegoś problemu. Możesz sobie wyobrazić, że jesteś ponad tym. I teraz nie chodzi o to, żeby każda krytyka po tobie spływała, żebyś nie miała żadnej autorefleksji, bo w niektórych tych nawet krzywdzących krytykach jest coś sensownego, co można z tego wyciągnąć i się nad tym zastanowić. Tylko problem na tym polega, że kiedy reagujemy emocjonalnie, to po pierwsze nie bierzemy nic z tego, tylko po prostu skupiamy się na tej reakcji emocjonalnej, bo się bronimy albo uciekamy, więc nie ma też tej refleksji na tym, żeby cokolwiek z tej krytyki wziąć. Bycie ponad tym nie oznacza bycie takim narcystycznym czy wyższościowym, że ja jestem lepszy, nic, żadna krytyka mnie nie dotyka i wszyscy tam jesteście gorsi, gadajcie co chcecie. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że jak ktoś cię obraża, to za każdym razem wychodzisz z pozycji, po pierwsze, czy ja pytałem tą opinię, o zdanie na swój temat i chciałem, żeby ona mnie obrażała, czy w jakiś sposób krytycznie się wypowiadała na temat tego, co robię lub jakim jestem? No nie, więc już na starcie startuję z dystansu do tej sytuacji. Ale zastanówmy się, co ona mogła mi chcieć przez to powiedzieć. Czy jest w tym jakieś ziarno prawdy? Być może jest w tym jakieś ziarno prawdy co do tego, co ta osoba mówi i być może sobie coś z tego wyciągnę i nawet zmienię na przyszłość, ale cała reszta, która miała mnie na celu obrazić, to do wywalenia po prostu. Podam przykład na sobie. Powiedzmy, że są różne komentarze pod różnymi moimi filmami, niektóre pozytywne, niektóre negatywne, niektóre totalnie bez sensu, niektóre z ziarnem prawdy. Możliwe, że ktoś mi napisał taki komentarz, że ale jestem beznadziejnym psychologiem, bo mam takie słabe nagłośnienie filmu, ledwo mnie słychać. No i widząc taki komentarz, będąc ponad tym, mogę się zastanowić, po pierwsze, czy faktycznie mam słabe nagranie w filmie? Jeśli dochodzę do wniosku, że nie, że dobrze mnie słychać i uważam, że jest dobre nagranie, no to totalnie się nie przejmuję tym, nie zwracam na to uwagi, no bo to stwierdzam, że to jest jakby nie mój problem. Jeśli natomiast zobaczę, że o kurde, faktycznie mam słabsze nagranie w tym filmie, bo mi się chyba mikrofon odpiął albo nie wiem, miałem go za daleko od twarzy, to się zastanowię, dobra, to następnym razem sobie przyłożę ten mikrofon bliżej do twarzy lub skupię się przy postprodukcji, żeby przypilnować, że to nagranie jest lepiej, żeby Wam się dobrze słuchało to nagranie. Ale, uwaga, ale cała reszta tego komentarza do wywalenia. Co to znaczy? To znaczy, że ale jestem beznadziejnym psychologiem, bo mam słabe nagranie w filmie lub słabo mnie słychać. Tej części w ogóle nie biorę do siebie, bo jest absurdalna, nie oparta o fakty i na bank wynikająca z problemów tej osoby. Czy dzielę się jakimś swoim sposobem myślenia, czy ty masz jakąś swoją opinię, czy dzielisz się jakimiś swoimi rzeczami i ktoś cię za to krytykuje czy obraża. Mimo że szanujemy swoje poglądy, różne podejścia do różnych rzeczy, a ktoś cię obraża tylko dlatego, że się z tobą nie zgadza. No to takie rzeczy nie, tutaj nie ma żadnej potrzeby, żeby się tym przejmować, bo po prostu to nic nie wnosi do twojej zmiany, bo każdy człowiek ma prawo do swoich poglądów. Czyli podsumowując, zastanawiam się, czy w tym komentarzu jest coś obraźliwym, co może mi pomóc zmienić dane zachowanie, ale podkreślam, zmienić dane zachowanie, a nie oceniać mnie jako człowieka, bo problem z braniem krytyki do siebie jest taki, że my oceniamy siebie jako ludzi. No bo ludzie jak kogoś obrażają, to oceniają innych ludzi jako ludzi najczęściej, a nie mówią o zachowaniach i to jest błąd komunikacji, ale możemy być właśnie ponad tym i pamiętać, że to jest mowa o zachowaniu albo o niczym, bo ta osoba po prostu się myli, albo chce nas obrazić, sprawić nam przykrość i nie musimy tego brać do siebie. I teraz bycie ponad tym oznacza, że ja nie wchodzę w tą rozmowę, nie wdaję się w dyskusję, nie tłumaczę, bo jeśli ja wchodzę w polemikę, zaczynam się tłumaczyć, jakbym był w jakimś sądzie, no to raczej nie jestem ponad tym. Więc jeśli nie odpowiadam na ten komentarz, nie reaguję emocjonalnie ani w żaden sposób, bo widzę, że to nie ma sensu po prostu, bo co to ma dać, jak ktoś mnie obraża, to wtedy jestem <laughs> właśnie ponad tym, bo nie ma takiej potrzeby. Tym bardziej, jeśli są to nieznajomi ludzie w internecie, czy jakieś przypadkowe osoby, z którymi nie mamy żadnej relacji, czy to na żywo, czy w internecie, tym bardziej nie ma takiej potrzeby tracić swojej energii życiowej na, nie wiem, tłumaczenie komuś swojego punktu widzenia, czy wdawanie się w jakieś emocjonalne dywagacje, no bo lepiej chyba tą energię życiową zachować dla naszych bliskich osób. Więc jeśli obrażają cię, czy masz jakiś konflikt z bliższą dla ciebie osobą, z rodziną, partnerem, przyjacielem, no to wtedy warto tą osobę właśnie empatycznie skonfrontować, czy właśnie za chwilę podam jakąś inną technikę, jak można to zrobić, no bo to jest bliska osoba być może, na której ci relacji zależy. Natomiast nieznajome osoby, czy w internecie, czy gdzieś indziej, no jakbyśmy tak chcieli wszystkich konfrontować i wszystkim wszystko tłumaczyć, no to chyba nic innego byśmy w życiu nie robili, tylko z ludźmi dyskutowali, ale a po co? Kolejna metoda, komunikaty ja i empatyczna konfrontacja. Jest to taki typowy przykład komunikacji asertywnej, komunikacji bez przemocy, gdzie chcąc postawić komuś granicę, zawsze się odnoszę najpierw do tego, jak ja się z tym czuję, bo to jest coś, co się podważyć nie da. Więc zamiast mówić, ty jesteś nieuprzejmy, bo tak mówisz, mówię, nie czuję się komfortowo z twoim komentarzem. Czuję się obrażany w tej sytuacji. Czyli zawsze mówię o tym, jak się czuję z danym zachowaniem drugiej osoby, to też ważne, z zachowaniem, a nie z tym, jaki ktoś jest. Nie czuję się komfortowo z tym, jak mnie traktujesz. Zamiast nie czuję się komfortowo z tym, że jesteś chamem i burakiem. To jest ta różnica.
Bo jak powiem, jesteś chamem i burakiem, to może zbudować już defensywę, a jak mówię, jak się czuję, to ciężej jest to po pierwsze podważyć, a po drugie łatwiej jest zbić tą defensywę. I to jest pierwsza część. A druga to jest empatyczna konfrontacja. Czyli to się bezpośrednio się może też łączyć z tym pierwszym komunikatem ja. Empatyczna konfrontacja, czyli wyrażam empatię w stosunku do tego, jak się ktoś tam czuje czy zachowuje, ale stawiam granice. Czyli zamiast mówić, nie odzywaj się w ten do mnie sposób, bo skończę tą rozmowę, co jest konfrontacja, mogę powiedzieć, rozumiem, że jesteś zezłoszczony, ale jeśli nie zmienisz tonu głosu, to nie będziemy dalej rozmawiać. To jest ta różnica między konfrontacją a empatyczną konfrontacją. Jakby to połączyć z komunikatem ja, to nie czuję się komfortowo z tym, jak się do mnie odzywasz, rozumiem, że jesteś zezłoszczony, ale jeśli nie zmienisz tonu głosu, to skończymy tą rozmowę. No i możesz powiedzieć, no ale się nie zmienia. No to jeśli nie zmienia, to kończysz tą rozmowę. Czy jesteś konsekwentny i wracasz dopiero, kiedy ta osoba zmieni ton głosu. Albo w ogóle, jak sytuacja jest na tyle poważna. Kolejna metoda zdartej płyty polega na tym, że w kółko powtarzamy nawet bez zmiany treści tego naszego komunikatu konsekwentnie odmowę lub stawianie granic, aż osoba zrozumie, a jak nie zrozumie, no to kończymy rozmowę. No tak ktoś cię obraża, czy coś ci robi, to rozumiem, że jesteś zły, ale jeśli nie zmienisz tonu głosu, to nie będziemy rozmawiać. I ktoś dalej nie zmienia tonu. Zrozumiem, że jesteś zły, ale jeśli nie zmienisz tonu głosu, nie będziemy dalej rozmawiać. I tak dalej, i tak dalej. No jeśli ktoś nie zmienia lub jest jeszcze gorzej, no to kończysz tą rozmowę. Wracamy do poprzedniej tutaj metody. Chodzi o to, żeby w kółko powtarzać, jak zdarta płyta, to samo, nawet nie tłumacząc nic poza tym. I ta metoda może zadziałać, a jak nie, no to zawsze może wyjść z tego konsekwentne jakby wyciągnięcie z tego, konsekwentne wyciągnięcie z tego konsekwencji w postaci zakończenia tej rozmowy, bo to też nie na każdego może zadziałać to, ale na każdego zadziała zakończenie rozmowy, prawda? Więc jakby ta ostatnia metoda, którą właśnie pominąłem w nazwaniu, że to jest ostatnia metoda, to poinformowaniu rozmówcy o potencjalnych konsekwencjach, które wobec niej wyciągniesz, no i wyciągnięcie z nich, czyli informuję, słuchaj, jeśli nie zmienisz tonu głosu, to skończę z tą rozmowę. No i nie zmienia i kończysz tą rozmowę. Tylko w ten sposób niektóre osoby da się nauczyć odpowiedzialności za ich czyny czy za ich słowa. Bo często jest tak, że takie agresywne osoby, jedyne osoby, które szanują, to te, które właśnie im stawiają konsekwentnie granice. Więc jeśli ty nie wyciągasz konsekwencji z tego, co mówisz, no to ona nigdy być może ta osoba nie zacznie cię szanować. Więc to tyle. Nie musisz dawać się wciągać w grę w komentarze. Są metody psychologiczne, które pomagają ci dobrze sobie radzić, być pewnym siebie i nie wchodzić w tą grę, jakąś dziwną agresji, wymiany tutaj jakichś dziwnych zdań, obrażania się. Nie trzeba się czuć też zranionym, aczkolwiek to normalne, że każdego z nas może to zaboleć i możemy czuć jakiś rodzaj frustracji, smutku, więc przyjąć te wszystkie emocje, ale pamiętać, że jako osoby rozumne to my mamy wpływ na to, jak zareagujemy i to my decydujemy, co z tym zrobimy. Więc masz wpływ na to, żeby nie czuć się zraniony, nawet jeśli komentarz jest raniący, czyli jest w nim ziarno prawdy i tak dalej. To ty decydujesz. Mimo że oczywiście akceptujemy to wszystko, co z tym czujemy. Napisz w komentarzu, która z tych technik Wydaje Ci się najbardziej pomocna. Być może już ją stosowałeś, a jeśli nie, to być może ją spróbujesz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję za obejrzenie.